Dzień dobry nasi kochani. Kolejny vlog. Składamy dzisiaj łóżka. Jest sobota. Pewnie będziecie to oglądać jutro. Vlog będzie się składał z dwóch części, ponieważ będzie tu teraz wielki kiermasz w niedzielę. Czyli pewnie jak to oglądacie, on będzie się odbywał dzisiaj, ale jest sobota, więc jest dzień wcześniej, tak? Mira składa łóżka. Zaraz tu będziemy mieli gości, którzy nam pomogą, tak?
Pokaż tu biżuterię, jaką mamy.
Mamy biżuterię tutaj. To jest jedna z wielu rzeczy na nasze, na naszą aukcję. O, jakiś samochód przyjechał, to może ktoś od nas. Zobaczymy. W trzech, czterech słowach.
W trzech słowach o jajku. Przyjedzie teraz Ewelinka, jeszcze z ostatnimi chyba paczkami i bodajże Ania, bo jeszcze nie znam, która nam będzie tutaj pomagać jutro. Jedziemy dzisiaj, dzisiaj albo jutro rano, jeszcze nie wiem, po, do pana Naleśnika, do chyba cukierni, która nam organizuje jakby tarty, no trzy tarty i ciasto marchewkowe. I co jeszcze? I będziemy mieć pyszną kawę z kawiarni Pożegnanie z Afryki.
Ale, ale co tu się w ogóle będzie działo?
Co tu się będzie działo? Kiermasz dla Kasi. Kasię już znacie, bo ja już mówiłam chyba. Tutaj macie Kasię. Tu jest też Kasia. O, tu jest Kasieńka. No właściwie do wczoraj była zbiórka, przedłużyli ją do dzisiaj, ale mam nadzieję, że, bo nie wiem, czy uzbieramy. No tam chyba pięćset tysięcy jeszcze brakuje. Jakoś tak.
Trzeba uzbierać pięćset tysięcy.
Na serduszko tak.
Jak ktoś chce, może sobie wziąć. Musi wrzucić gniotki, mamy, proszę o, tak.
Tak, mamy gniotki na, y, jako fanty do puszki.
Do puszki.
Puszeczkę mamy jedną, bo jedną żeśmy do pana Naleśnika dali.
Jedna puszeczka została. Proszę, oto została jedna puszeczka. A teraz wam jeszcze pokażę jedną rzecz. Ile mamy na razie fantów. Idziemy na strych. Może być ciemno.
Dzień dobry, dzień dobry. Patrzcie, jak nam się ekipa urosła. A to jeszcze nie wszyscy. Sylwia, co robisz?
Rozpakowuję właśnie.
Sylwia będzie się zajmować kącikiem dziecięcym, a jutro będzie animatorką. Będzie robiła za mamusię. <laughs> Eee, patrzcie, ile tu mamy rzeczy. To jeszcze nie wszystko. Jeszcze mamy w ogrodzie, cały ogród zawalony rzeczami. Najwięcej chyba mam dziecięcych. Patrz, a było tak mało, Ewelina, nie? Cały kąt dziecięcych. Tu mamy książeczki.
To są te
Messi, patrzcie, chłopaki.
No i widzisz, i tu możesz dać za Złoty każdego, nie? Więc musielibyśmy się zastanowić.
Tu będzie... A, na tym drzewku będziemy wieszać biżuterię, jakbyście, tak myślę. Bo na jednym świeczniku mamy i ten. Na razie można tutaj dawać. Dobra, później Wam pokażemy, jak już będzie ładnie wszystko poukładane.
I kilka godzin później już jesteśmy, kiermasz ciuchów i cudów i wszystkich rzeczy Mira Organic. Zobaczmy, jak teraz wygląda nasz salon. Zobaczcie wszyscy, co tu się dzieje normalnie. Szał, ciał. Ile tu jest rzeczy. Proszę, jest Mira Organic. Jest Mira Organic. Jedna organizatorka. Pani Ewelina, dobrze pamiętam?
Tak.
Pani Ewelina, druga organizatorka. Wszystko to jest do, do kupienia, do zlicytowania.
Kupienia.
To taki szybki filmik. E, Wrzucimy go dzisiaj na internet, tak?
Ale patrzcie, co mamy. To nie są jeszcze moje, ale zapachowe świece. W sam raz na święta. Bardzo dużo ich mamy. I mamy piękną biżuterię za ile? Ile to?
Jeden pierścionek za sto sześćdziesiąt złotych podobno.
Pierścionek za sto sześćdziesiąt złotych.
A ja będę montował dzisiaj ten filmik w nocy, żeby ten filmik rano pojawił się na YouTubie, żebyśmy mogli jeszcze zaprosić wszystkich ludzi. Proszę, tutaj mamy aerobik, mamy wszystko. Ile tu mamy filmów, gier. Wszyscy młodzi ludzie niech przychodzą, zobaczcie, co my tu mamy. O proszę, bardzo posłuszny człowiek, a tu mamy co? Poważny człowiek następny. Co my tu mamy? Tekken Tag Tournament, Gran Turismo, Transformers, a tu mamy, mamy po prostu mnóstwo tego.
Nawet eleganckie sukienki.
Mamy tutaj sukienkę, a jeszcze mamy, to nie tylko jest...
Samych zimowych kombinezonów dla dzieci, proszę bardzo.
Mira chyba tu będzie siedzieć do piątej rano. Idziemy zobaczyć, co jest dalej w drugim pokoju. Tutaj mamy różne piękne sukienki, tu mamy książeczki. Idziemy do drugiego pokoju, co tam się dzieje, co tam się dzieje? E, tutaj też mamy i jest, są nasi goście, ale nie chcą, żeby się pokazywać, ale pewnie będzie chciała tylko jedna osoba zostać w... Jest z nami też Sylwia i Marcin, ale nie chcą się pojawić, więc zobaczcie, jakie tu rzeczy mamy do sprzedaży. Proszę bardzo, proszę bardzo, pamiętajcie, od dziewiątej jutro, dzisiaj będziemy montować ten filmik. Pamiętajcie, YouTube Mira Organic, prawda, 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 zobaczcie, tu jeszcze mamy, o, tak jest, tak jest i jest.
Paweł! Słuchajcie, to jest bardzo ważne wydarzenie. Wspieramy Kasię, której już tak niewiele trzeba, żeby pojechała na operację, żeby mogła żyć. Zapraszamy Was, naprawdę. To nie kosztuje pięć minut, każda złotówka się liczy. Ja się aktywnie przyłączyłam do pomocy Kasi Jędrasik. Tu mamy numer konta do wpłaty.
Numer konta, numer konta będzie też w linku w opisie.
No i na tym kiermaszu również wszystkie pieniądze zostają przeznaczone na rzecz Kasi, więc serdecznie Was zapraszamy jeszcze raz jutro godzina jedenasta.
Tak, będziemy montować ten filmik dzisiaj, a jeszcze będzie jutro filmik, więc do zobaczenia, to będzie pierwsza część i trzymajcie się, YouTube Kargi Production też sprawdzajcie i YouTube Mira Organic Atelier, dziękujemy bardzo. Ola, nie podjadaj tego ciasta. Papa.